Czytanie z księgi proroka Izajasza. Widzenie Izajasza, syna Amosa, dotyczące Judy i Jerozolimy. Stanie się na końcu czasów, że góra świątyni pańskiej stać będzie mocno na szczycie gór i wystrzeli ponad pagórki. Wszystkie narody do niej popłyną, mnogie ludy pójdą i rzekną: chodźcie, wstąpmy na górę pańską, do świątyni Boga Jakuba. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami. Bo prawo pochodzi z Syjonu i słowo pańskie z Jeruzalem. On będzie rozjemcą pomiędzy ludami i sędzią dla licznych narodów. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza, nie będą się więcej zaprawiać do wojny. Chodźcie, domu Jakuba, postępujmy w światłości pańskiej. Oto słowo Boże.
Idźmy z radością na spotkanie Pana. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Do Niego wstępują pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustawiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Idźmy z radością na spotkanie Pania. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech żyją w pokoju, którzy Cię miłują. Niech pokój panuje w Twych murach, a pomyślność w Twoich pałacach. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Ze względu na moich braci i przyjaciół będę wołał pokój z Tobą. Ze względu na dom Pana Boga naszego modlę się o dobro dla Ciebie. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Panie Boże nasz, przyjdź, aby nas uwolnić. Okaż swoje oblicze, a będziemy zbawieni. Alleluja.
Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus wszedł do Kafarnaum, zwrócił się do niego setnik i prosił go, mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: Przyjdę i uzdrowię go. Lecz setnik odpowiedział: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu idź, a idzie, drugiemu przyjdź, a przychodzi, a słudze zrób to, a robi. Gdy Jezus to usłyszał, zadziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: Zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary. Lecz powiadam wam, wielu przyjdzie ze wschodu i z zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem w Królestwie Niebieskim. Oto słowo Pańskie.
Wczoraj mieliśmy przed sobą ten główny obraz z całej czwórki, który przedstawiał scenę z Kany Galilejskiej, który przypomniał nam o tym, że Chrystus jest w centrum naszego życia duchowego, w centrum Adwentu, że to od Niego wszystko wypływa i ku Niemu wszystko się kieruje. Mówiliśmy też o tej pięknej szacie oblubienicy, że Adwent jest czasem, w którym Pan Bóg przystraja nas, oblubienicę, Kościół i każdego z nas osobiście. Zwróciliśmy uwagę na te puste lampki po winie, które są znakiem jakiegoś braku, niedostatku, także zranienia, i to jest to miejsce czuwania, oczekiwania na spotkanie z Nim. To jest to miejsce, które On chce przemienić swoją łaską. Wreszcie zatrzymaliśmy się na tej cichej obecności Maryi, która jest nie na pierwszym planie, ale bardzo blisko. Ten obraz, który mamy tutaj przed sobą, to jest jeden z trzech, które znajdują się poniżej tego głównego obrazu w bazylice w La Salette. I tutaj Maryi możemy już się przyjrzeć bardziej z bliska. Tu już jest ona bardziej widoczna. Ubrana w niebieską suknię wypowiada słowa do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. To jest w zasadzie jedyne słowo, które Maryja mówi. Nawet jeżeli innymi słowami, to to jest jedyne jej przesłanie w całej Ewangelii. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Nakierowuje nas na odkrycie i wypełnienie woli Bożej. Litery te mamy zapisane, wymalowane kolorem niebieskim i Maryja jest cała na niebiesko. To taki symbol Łarkabasa, który chce nam pokazać, że Maryja cała jest ubrana w Słowo Boże. Może to wypowiedzieć dlatego, że ona jest przyobleczona tym Słowem. Przecież podczas zwiastowania powiedziała: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Przyjęła to słowo, żyła nim, dlatego może je przekazać dalej. Gdy jestem w La Salette i zatrzymuję się z pielgrzymami przed tym obrazem, to zawsze to jest też takie przypomnienie dla mnie, jako dla księdza i pewnie dla wszystkich, którzy chcą ewangelizować, że my możemy tylko to słowo mówić, którym żyjemy, które jest jakoś w nas. Inaczej będzie rozdźwięk pomiędzy życiem a słowem.
Kiedy przyglądamy się biblijnym opisom Maryi, czy tym scenom, w których ona się pojawia, to widzimy, co to znaczy, że ona jest ubrana w Słowo Boże. Na przykład, kiedy idzie do krewnej swojej Elżbiety i śpiewa ten hymn Magnificat, to to jest pieśń złożona z wersetów Pisma Świętego już wypisanych. To nie są jej słowa. Ona czerpie z całego skarbca Słowa Bożego. Na przykład odwołuje się tam do pieśni Anny z Księgi Samuela, czy inne tematy biblijne podejmuje. Potrafi tak to wszystko połączyć, że to słowo, które żyje, którym żyje, wydobywa się z niej w chwili jej hymnu uwielbienia. Też znamy te wersety u Łukasza, kiedy były takie momenty, że Maryja nie do końca rozumiała, co znaczy słowo, to że przechowywała to słowo w swoim sercu i rozważała. Są takie momenty, że nie rozumiemy jakiejś Ewangelii, nie rozumiemy jakiegoś fragmentu, nie rozumiemy jakiegoś wydarzenia, ale przyjdzie czas, że Pan Bóg nam odsłoni znaczenie tego słowa. Maryja pokazuje, że warto je cierpliwie w sobie nosić. I to jest taki adwentowy też bardzo obraz Maryi. Maryja, która nosi pod sercem Słowo Boże i czeka na jego wypełnienie. Taki obraz rozważania Słowa Bożego. Tak jak Maryja miała pod sercem Jezusa, tak my, kiedy rozważamy Słowo Boże, tak nosimy Jezusa w sobie. Dziś w Ewangelii ten setnik daje takie wyznanie wiary. Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod mój dach, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Niesamowita wiara w to, że Słowo Boga wystarczy. Słowo Jezusa wystarczy, żeby przynieść uzdrowienie. I rzeczywiście tak jest, że kiedy mamy kontakt ze Słowem Bożym, to ono nas uzdrawia, ono nas porządkuje i leczy. I w zasadzie tylko przy Słowie Bożym my możemy być zdrowi duchowo. Też inna właściwość Słowa, taka, o której mówi Jezus, to jest to, że Słowo oczyszcza. W Ewangelii Świętego Jana są takie słowa: wy już jesteście czyści dzięki Słowu, które wypowiedziałem do was. I to myślę, że warto powtarzać dalej, zwłaszcza tym osobom, które nie mogą otrzymać sakramentalnego rozgrzeszenia, że są także inne formy oczyszczania się z grzechów, niesakramentalne, a więc nie tak obiektywne jak sakrament pojednania, bo tam mamy pewność, że grzechy znikają, ale też ufamy Słowu Jezusa, że skoro mówi jesteście czyści dzięki Słowu, wypowiedzianemu do was, to znaczy, że On przez swoje słowo też oczyszcza nas z grzechów. Nawet jeżeli ktoś nie może przystępować, czy wie, że nie może przyjąć rozgrzeszenia, ma inne też drogi do tego, żeby szukać tego oczyszczenia u Pana. Chcę się przy okazji też podzielić takim moim ostatnim doświadczeniem. Uczestniczyłem w swoich rekolekcjach zakonnych. My raz do roku mamy taki czas zatrzymania się też. Wszedłem na te rekolekcje po takim trochę trudnym okresie jakiegoś skoncentrowania na sprawach, skoncentrowania na zadaniach, takiego wytężania się, żeby wszystko było dobrze, żeby dopiąć terminów. Nieraz tak jest, że kiedy za dużo tych spraw i zbyt trudne są, to czuję, jak moje serce tak się tak twardnieje, staje się takie kamienne albo też lodowate, że liczy się tylko wypełnienie rzeczy, wypełnienie tych zadań, które są. Kiedy rozpocząłem te rekolekcje i były takie katechezy rozważania Słowa Bożego, to czułem, jak to Słowo mnie ogrzewa wewnętrznie, jak ten lód z serca topnieje, jak to wszystko tak spływa po prostu i znów poczułem, że mam serce, które bije, które jest miękkie, które może kochać. To też jest właściwość Słowa Bożego, że ono nas rozpala wewnętrznie, ogrzewa. I wreszcie pewnie znamy ten cytat z listu do Hebrajczyków, że żywe jest i skuteczne Słowo Boże, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. Co to znaczy? Że ono pomaga nam odciąć to, co w życiu jest niepotrzebne. Czasami są takie wydarzenia w życiu, takie przywiązania, takie sprawy, że musimy dokonać cięcia. Nieraz to cięcie bardzo ostre, chirurgiczne, ale wiemy, że inaczej się nie da. Jakoś walczymy z przywiązaniami, które nie są dla nas dobre, odchodzimy, wracamy, próbujemy jakoś tak kompromisowo się z nimi ułożyć, a nieraz trzeba dokonać cięcia i Słowo Boże, którego słuchamy, Słowo Boże, które przyjmujemy, ono nam pomaga tak radykalnie zerwać z tym, co oddala nas od Pana. Też kiedy myślę o tym ostrzu Słowa Bożego, to przypominam sobie postać proroka Amosa. To prorok najwcześniej działający w Izraelu, który miał takie zadania, że był pasterzem i też był tym, który nacina sykomory. To był jeden z zawodów w Izraelu.
Sykomora to jest takie drzewo, które rodzi cierpkie owoce, takie bardzo nieprzyjemne, że chce się je wypluć, kiedy weźmie się je do ust, bo są nieznośne w smaku. Ale jest sposób, żeby się to zmieniło. To jest właśnie nacinanie. Albo można po kolei nacinać owoce, albo w odpowiedniej porze roku pień tego drzewa. I wtedy uchodzi taki kwas, który odpowiada za to, że te owoce stają się cierpkie i one zyskują taki przyjemny, słodki smak. To też jakiś obraz tego, co czyni Słowo Boże, że ono tymi swoimi nacinaniami, tymi swoimi cięciem potrafi sprawić, że my będziemy przynosić słodkie owoce w naszym życiu, takie, z którymi też będziemy mogli się ucieszyć i podzielić z innymi. Mówiliśmy o tym przy oblekaniu się w piękną szatę w czasie Adwentu, to kiedy stoimy przed Maryją ubraną na niebiesko, ubraną w Słowo Boże, możemy powiedzieć, że Adwent jest takim czasem ponownego, albo pierwszego może, ale zaprzyjaźnienia się ze Słowem Bożym, przyobleczenia się w Słowo Boże. Słuchałem kiedyś takich konferencji wygłoszonych, co prawda to było do przyszłych księży przed ich święceniami, ale jakoś bardzo została mi taka nauka, w której rekolekcjonista mówił do nich, że jeżeli przez 3 dni nie biorą Pisma Świętego do ręki, to nie ma w nich życia Bożego. I nawet żeby nie wychodzili na ambonę, bo nie mają z czego dać, czym nakarmić tym Słowem Bożym. No taka ostra diagnoza, ale możemy się pomierzyć z tym i zobaczyć, też przyglądać sobie, jak to jest z nami, kiedy oddalamy się od Słowa Bożego, czy czujemy, że to życie Boże w nas tętni. I przechodząc do drugiej części tego obrazu, tutaj mamy sługi, którym Maryja: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. I widać, że oni są gotowi, żeby to słowo przyjąć i wypełnić. Mają ubrane fartuchy, a więc to taki znak do dzieła. Są przewiązani. Przewiązanie to w Biblii symbol posłuszeństwa. Mają dzbanki w dłoniach, narzędzia do uczestnictwa w tym wielkim zadaniu. Stoją w gotowości. Ten ich wzrok jest taki bardzo uważny, wpatrujący się w Maryję. U Arkabasa też słucha się oczami. Tam, gdzie wzrok jest wyraźny, tam znaczy, że ktoś bardzo słucha.
Czyli obraz tych sług, którzy chcą być posłuszni Słowu Bożemu. Możemy powiedzieć, że to są ci, których Pan Jezus by nazwał roztropnymi. Roztropnymi, bo człowiek roztropny dla Jezusa to nie tylko ten, który słucha Słowa Bożego, ale także wypełnia je, wciela je w życie. Tak jak święty Paweł też pisał, żebyście nie byli tylko słuchaczami Słowa, skłonnymi do zapominania, ale tymi, którzy wcielą Słowo w życie. I znów to też jest bardzo adwentowe. Tak jak Maryja nosi pod sercem Słowo Boże, tak mówimy na Jezusa, drugą osobę Trójcy Świętej, i daje Mu życie, to Słowo staje się ciałem. Tak samo adwent jest takim czasem, taką szkołą tego, żeby nie tylko przyjmować Słowo Boże, nie tylko go słuchać, ale także, żeby podejmować decyzje, które wynikają z wiary, wynikają z zasłyszanego Słowa Bożego. I chciałbym zakończyć jeszcze przywołaniem błogosławionej rodziny Ulmów. To są nasi błogosławieni ogłoszeni w tym roku, we wrześniu, którzy zachował się egzemplarz Pisma Świętego, z którego korzystała ta rodzina. To, co zwraca uwagę, to, że w tej Biblii są niektóre fragmenty podkreślone na czerwono. Można sobie gdzieś wyszukać te zdjęcie, takie, które były dla nich ważne. A jeden chyba najważniejszy, bo oprócz tego, że znalazły się podkreślenia w tym tekście, to jeszcze jest krótkie słowo zapisane na marginesie tak. Przy przypowieści o miłosiernym Samarytaninie Ulmowie wypisali sobie tak. To znaczy, że wzięli ten fragment i uczynili z niego taką swoją konstytucję duchową, taki program życia rodzinnego, społecznego, duchowego, takie słowo, które chcieli właśnie wcielić w życie, żeby dać mu konkretny kształt. I jak bardzo było wzruszające, kiedy podczas mszy świętej beatyfikacyjnej właśnie ta Ewangelia została odczytana, że Kościół też potwierdził to, że to słowo się stało ciałem w ich życiu i teraz wszędzie na świecie o nich mówią, że to są Samarytanie z Markowej. Ubrali się całkowicie w to słowo. Święci są po to, żeby nas jakoś inspirować, żeby nas zachęcać, a myślę szczególnie święci nasi rodacy, którzy w danym roku, w danym czasie są ogłoszeni. Miałem takie doświadczenie, że akurat w tym czasie beatyfikacji wędrowałem szlakiem świętego Jakuba przez tereny diecezji przemyskiej, z której oni pochodzili, i widać było, jak tam wszyscy się cieszą tym wydarzeniem, jak bardzo przeżywają to wydarzenie, że to tak właśnie sąsiedzi jakby są wynoszeni na ołtarze.
I za ich przykładem możemy przyjrzeć się swojej Biblii, swojemu Pismu Świętemu. Co ono mówi o naszej wierze, co ono mówi o stanie naszego życia duchowego. Kiedyś w Familiadzie było takie pytanie, jaka jest najbardziej zakurzona książka w domu? I szybko ktoś naciska i mówi Pismo Święte. I to było najwięcej odpowiedzi ankietowanych. Druga była książka kucharska. Ale to tak jest. Co moja Biblia mówi o mnie? Możemy się dzisiaj zapytać, wracając, i może wziąć z półki, jeśli trzeba, to zdjąć ten kurz. I może za przykładem błogosławionego Józefa i Wiktorii poprosić Pana Boga o to jedno słowo, to słowo, które byłoby dla nas takim przewodnikiem na czas Adwentu, może taką lampą, jak ten roratni lampion, z którym przychodzimy rano jeszcze w ciemności, który prowadzi. Takie słowo, które Pan Bóg chce mi dać, by przyniosło mi uzdrowienie, by przyniosło mi oczyszczenie, może takie słowo, które ma mi pomóc dokonać tego cięcia, bym mógł żyć w sposób wolny. Sługa prosi o jedno słowo Jezusa, setnik, powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. I my także dziś wieczorem, kiedy przyjdziemy na modlitwę, poprośmy o to jedno słowo, może tak jak Ulmowie podkreślmy, to będzie słowo od Pana, którym chce nas prowadzić przez Adwent. Amen.